Najważniejsze, żeby nie było przesterów, nie? Ale chyba krzyczeć nie będziemy na siebie, to nie powinno być.
No nie, chwilowo nie mamy wspólnej budowy, więc raczej nie dojdzie do tego.
<laughs> Dokładnie. Cześć, cześć. Nazywam się Andrzej Sołtysiak i zapraszam Cię do wysłuchania drugiego odcinka podcastu Gdzie był kierownik budowy? Dzisiaj do rozmowy zaprosiłem gościa, którym jest Rafał Kawalec. Rafał wyburzył kilkadziesiąt mostów i kilkaset budynków. Ponadto wie, do czego służy geodezja na budowie oraz potrafi obsługiwać drona nie tylko po to, by wykonać filmik promocyjny. Zapraszam Cię do rozmowy. Cześć Rafał.
Cześć.
Znamy się kilka lat, ale powiedz słuchaczom, kim jesteś, czym się zajmujesz na co dzień.
Na co dzień jestem kierownikiem robót rozbiórkowych, robót ziemnych w takiej fajnej firmie jak Megapol. Ogólnie większość życia spędziłem na rozbiórkach. Ostatnio trochę więcej zajmujemy się robotami ziemnymi. Taka branża dosyć specyficzna. Mało kto się angażuje w tej branży, a jeszcze mniej ludzi potrafi się tym zająć poważnie.
No właśnie, słyszałem, że zlikwidowałeś kilkanaście czy kilkadziesiąt mostów i setki budynków. Interesuje mnie twój proces, jak dochodzisz do właściwej technologii rozbiórki, bo technologii może być wiele, ale nie każda jest odpowiednia do danej sytuacji. Jaki jest twój proces myślowy, jak do tego dochodzisz, którą technologię wybrać do danego obiektu?
W tej chwili to już mniej więcej wiem od początku, ale zawsze zależy to przede wszystkim od tego, co jest pod obiektem i na co tak naprawdę możemy sobie pozwolić, a także od ram czasowych, w jakich się musimy mieścić. Wiadomo, że jeżeli pod mostem musi być utrzymany choćby częściowy ruch, musimy się bawić w etapowanie, w jakieś podpory dodatkowe. Natomiast jeżeli uda się most całkowicie wyłączyć z ruchu razem z obszarem przylegającym, wtedy jestem w stanie zrobić budowę bardzo szybko przy użyciu trochę innych metod. Na przykład robiłem most na północy koło Szczecina, gdzie projektant i generalny wykonawca zakładali, że będzie budowa etapowana, czyli ja skuwam płytę na 1/3 mostu, pod pozostałą częścią mostu dalej odbywa się ruch. Następnie jest zmiana organizacji, samochody zaczynają jeździć tam, gdzie nie ma płyty, a ja skuwam kolejne 1/3 mostu, potem znowu zmiana organizacji, generalnie rozpisane na 2 tygodnie. Ja zaproponowałem i mimo oporów Generalnej Dyrekcji udało się przekonać ich do tego, żeby po prostu most wyłączyć całkiem z ruchu na 2 noce. Wtedy, pomimo że to była droga krajowa, o godzinie 22 zamknięto całkowicie most, ruch pod mostem, po czym my do rana skuwaliśmy płytę. Oczywiście wcześniej wysypaliśmy na drogę warstwę piasku, żeby gruz nie pokaleczył asfaltu, ale przez noc skuliśmy płytę bez problemu, nie musząc się przejmować żadnymi postronnymi ludźmi w okolicy. Po czym nad ranem posprzątaliśmy jezdnię pod mostem i przez dzień z powrotem ruch mógł lecieć pełną parą. Po czym znów o godzinie 22 ruch na drodze został zamknięty, rozstawiliśmy dźwig i w zasadzie koło godziny 3 w nocy już byliśmy po robocie. Wszystkie elementy konstrukcyjne leżały na boku, mogliśmy drogę udrażniać z powrotem. To jest właśnie ta kwestia, czy 2 tygodnie się męczyć, czy niech się przez 2 noce pomęczą kierowcy.
Ale niekiedy nie można czegoś takiego zrobić. Co wtedy?
Wtedy musimy <laughs> kombinować inaczej. Wszystko zależy tak naprawdę od tego, co można. Tutaj najtrudniej jest na kontraktach kolejowych, ponieważ kolej tam zawsze ma swoje obostrzenia. Kolej daje wyłączenia albo nie daje. Kolej te wyłączenia skraca i zawsze na koniec roboty tory muszą być z powrotem udrożnione. Więc jeżeli kolej nam daje na przykład 4 godziny wyłączenia, po czym się okazuje, że muszą nadganiać rozkład i z tych 4 godzin zostają 2, wtedy wiadomo, że nawet nie zacznie. Aczkolwiek na kolei też pracują ludzie i zawsze w ten czy inny sposób udaje się nam w końcu dogadać i robotę zrobić.
Dobra, teraz chciałem jeszcze się Ciebie zapytać o roboty ziemne. Temat wydaje się prosty. Co to jest przerzucić trochę piasku czy gruzu? Każdy to w piaskownicy robił. Ale moje doświadczenie jest takie, że wcale to nie jest taki prosty temat, wręcz można powiedzieć, że to jest bardzo trudny temat. Ty przerzuciłeś dużo mas ziemnych. Opowiedz coś o tym.
To jest generalnie temat ciekawy z kilku powodów. Po pierwsze, niewielu ludzi potrafi zrozumieć dokumentację geologiczną, co niestety mówię z żalem, bo zawsze są z tego powodu pewne utrudnienia, ale też z drugiej strony to dobrze dla mnie, bo mogę znaleźć jakąś formę optymalizacji budowy, która nie przyjdzie do głowy komu innemu. Jeżeli tylko dobrze widzę, jeżeli dobrze zrozumiem to, co jest napisane w dokumentacji.
Generalnie ja mam wrażenie, że na uczelniach wyższych temat geotechniki i mechaniki gruntów jest traktowany bardzo pobieżnie, a co gorsza na kierunku budownictwa jest bardzo pobieżnie traktowana geodezja. A tu dochodzimy do drugiej ciekawej rzeczy w robotach ziemnych. To jest branża, która się coraz bardziej cyfryzuje. W tej chwili maszyna z systemem 3D już nie jest niczym dziwnym. Po prostu maszyna ma wgrany model terenu, jak ten teren ma wyglądać i maszyna pokazuje operatorowi, bądź w najnowszych modelach już sama steruje tak, by osiągnąć dokładnie taką rzeźbę terenu, ale to już wymaga od inżyniera jakiegoś wkładu własnego i co gorsza sporo wiedzy z dziedziny geodezji. Trzeba odpowiednio skalibrować maszynę, trzeba wiedzieć, czym się różni geoida od elipsoidy, a czasem zdarzyło się, że zapytałem się geodetę, czy mi to wyznaczy w tym konkretnym miejscu dla tego konkretnego układu i geodeta zrobił wielkie oczy.
Zresztą ja też teraz zrobię wielkie oczy, bo nie wiem, czym się różni <laughs> geoida od elipsoidy.
No, nie robisz robót ziemnych. <laughs>
Może wytłumacz, o co chodzi.
Ogólnie rzecz biorąc, my na budowie najczęściej operujemy wysokością nad poziomem morza. Chyba że jesteśmy w Warszawie, oni ciągle mierzą nad poziomem Wisły, co też jest jakimś poziomem zmierzonym jeszcze za cara. Natomiast my operujemy wysokością nad poziomem morza. Na dzień dzisiejszy najczęściej jest to wysokość mierzona w Amsterdamie, aczkolwiek bardzo wiele urzędów ciągle operuje na wysokości nad poziomem morza mierzonej w Kronsztadzie. Gdzieniegdzie zdarzają się cuda, jak wspomniana Warszawa czy Tarnów, gdzie funkcjonuje Adriatyk, czy też geodeci mi czasem opowiadają o jakichś totalnie lokalnych układach wysokościowych, których po prostu nie każdy zna. Ale trzymajmy się już powiedzmy Amsterdamu. Ktoś zmierzył wysokość morza w Amsterdamie i następnie kampania geodezyjna, niwelatory przenosi to dalej. Ziemia jest tak skomplikowana, że z tego nie wychodzi nam ładna elipsoida. To, co nam wychodzi, ta geoida, ona jest trochę pofałdowana. I na przykład w tym miejscu... Dobrze, to teraz może wyjaśnię, czym jest elipsoida. Żeby operować GPS-em, ponieważ GPS ma zasięg globalny, nikt się nie bawi w szukanie jakiejś optymalnej wysokości nad poziomem morza, bo każdy ją mierzy gdzie indziej, tylko operują elipsoidą, czyli taką gładką, spłaszczoną kulą, która ma jakiś swój promień jeden, drugi, jakiś gładki, określony kształt. Pomiędzy elipsoidą a geoidą jest pewna określona odległość. Przy czym ta odległość się zmienia. Na przykład 37,81 cm, Przepraszam, metrów. 37,81 metrów, a kilometr dalej już jest 37,79. Są to 2 centymetry różnicy i cały problem jest w tym, że część maszyn z tymi systemami 3D pracuje w oparciu o GPS-y. Dlatego musimy skalibrować maszynę do naszej budowy. My musimy jej dać punkty osnowy i podać jej współrzędne w GPS-ie, czyli długość, szerokość, odległość od elipsoidy i przetłumaczyć je na współrzędne w naszym układzie lokalnym, czyli powiedzmy układ 2000 plus wysokość nad poziomem morza w Amsterdamie. Czyli szerokość taka to jest punkt taki, szerokość taka to jest punkt taki. To warto wspomnieć, że kolej ciągle siedzi na układzie bodajże 65, więc trzeba po prostu zaangażować geodetę, żeby wyznaczył punkty osnowy w starym układzie i przepisał je na GPS, po czym trzeba to skalibrować z powrotem do maszyny. Dzięki temu maszyna potrafi sobie przetłumaczyć swoją pozycję z GPS-u na swoją pozycję wobec projektu. Ale zdarza się, że niektórzy robią to na skróty, nie bardzo rozumieją pewne niuanse lub po prostu nie sprawdzą, jaki konkretnie układ wysokościowy obowiązuje w danym miejscu i potem cały projekt wychodzi o 10 cm wyżej niż powinien. A kilka razy miałem sytuację, że mój GPS firmowy pokazywał inną wysokość niż geodety, więc zapytałem geodetę wprost, o co chodzi, a ten mi odparł, że tutaj obowiązuje jeszcze stary Kronstadt 8.6.
Do czego używasz takich fajnych zabawek jak drony na budowie? Bo widziałem to w akcji. U mnie na budowie to dron tylko nagrywał film promocyjny dla PKP PLK, ale z tego co wiem, ty używasz go do bardzo bardziej zaawansowanych celów niż nagrywanie filmików.
Tak, najprostszym zastosowaniem, do jakiego stosuję drona, jest udokumentowanie sobie postępów na budowie, ewentualnie udokumentowanie stanu, jaki był przed moim wejściem na budowę. Jest to o tyle istotne, że często są przepychanki typu kto zniszczył krawężnik, po czym ja wyciągam zdjęcia z drona zrobione przed moim wejściem i okazuje się, że krawężnik był zniszczony wcześniej. W tej chwili jest to bardzo wygodne. No, przygotowanie drona do lotu plus zrobienie takiego lotu mapującego zajmuje około pół godziny. I niestety ilekroć budowa jest bardziej konfliktowa, nabrałem zwyczaju, żeby takie obloty robić co tydzień.
Faktycznie miałem raz sytuację, że zostałem oskarżony przez zamawiającego, że przez tydzień nie wykonałem swoich robót, po czym ja mu w odpowiedzi odesłałem dwie mapy, na których było ewidentnie widać, że jednego dnia jeszcze on mnie blokował, a dokładnie tydzień później nie tylko moje roboty były zrobione, ale jeszcze on zrobił część swoich. Po prostu dysponuję programem, który na podstawie zdjęć z drona odtwarza model 3D terenu. Nad tym modelem muszę też trochę popracować, powycinać drzewka, budynki, jeżeli mówimy o typowo pomiarowych rzeczach. Chociaż też zgrubnie mogę na tej podstawie oszacować kubaturę budynków. Muszę też projekt wyskalować do punktów, o których znam, bo niestety, ale te GPS-y w dronach mają dokładność typową dla GPS-ów, czyli do kilku metrów. Niemniej jednak dostaję model. Przez porównanie dwóch modeli mogę powiedzieć, ile ziemi ubyło, a ile ziemi przybyło. Mogę z takiego modelu oszacować, ile tak naprawdę muszę wykopać, żeby osiągnąć rzędną przewidzianą w projekcie.
Jaką dokładność osiągasz? Na przykład przy obliczaniu mas ziemnych, jakichś tam wykopów czy zasypek. Szacunkowo, co to jest dokładność plus minus 10%, 20, 50?
Szacunkowo to jest plus minus 5 cm. Program co prawda informuje, że mniej, ale zawsze warto brać poprawkę.
To bardzo duża dokładność.
Tak, to bardzo duża dokładność, tylko to też wymaga trochę pracy już przy opracowaniu wyników, żeby wyeliminować wszystkie szumy, żeby wyeliminować rzeczy, które mogą zakłócić pomiar. Wróćmy do mapowania samego. Program jest w stanie mi również zrobić mapę terenu. Niektórzy myślą, że to jest zdjęcie lotnicze, to nie jest tak prosto, bo zdjęcie lotnicze zawsze będzie skażone perspektywą, natomiast program obrabia zdjęcia tak, by przedstawiały one rzut płaski z góry. Ten płaski rzut, tak zwaną fotomapę, mogę sobie w CAD-zie podłożyć pod plan zagospodarowania terenu i wtedy widzę na niej wszelkie kolizje. Parę razy już miałem przy szykowaniu operacji demontażu przy użyciu dźwigów, że dopiero nałożenie mojej mapy na PZT pozwoliło nam wyłapać kolizję ze studzienką, która była świeżo postawiona, zanim